Siemanko, witam wszystkich w kolejnej recenzji na kanale. Tym razem mam dla Was Godzina Oczyszczenia, czyli film w reżyserii Damiena Levesque'a, który opowiada historię Drew i Max. Drew i Max prowadzą popularny internetowy program, podczas którego na żywo dokonują inscenizowanych egzorcyzmów. Misterne oszustwo wymyka się jednak spod kontroli, gdy w aktorkę wcielającą się w opętaną wstępuje prawdziwy demon. Na samym początku wspomnę o dosyć oryginalnym scenariuszu, ponieważ wydawałoby się, że w 2019 już widzieliśmy wszystko, a tak naprawdę scenarzyści dalej nas czymś zaskakują. Tutaj nie mówię, że ten scenariusz był jakiś godny Oscara, ale przynajmniej starali się pokazać nam coś nowego, coś odświeżonego i za to naprawdę wielki plusik dla tego filmu. Swoją drogą, jest to tak jakby film w filmie, bo jest to film o tym, jak tak naprawdę robić filmy czy streamy. I jedna z głównych aktorek powiedziała, że dostała angaż w nowym filmie o wampirze z Jaredem Leto. Czyżby to była wskazówka do tego, że Morbius w końcu powstanie i jest w produkcji? No ale to raczej takie z przymrużeniem oka. No dobrze. Oglądając ten film stwierdziłem, że CGI jest naprawdę do dupy. Ale później przeczytałem troszeczkę o tym filmie i dowiedziałem się, że no jednak ten film nie ma największego z największych budżetów. Także jak na film z takim budżetem, to muszę powiedzieć, że CGI było całkiem w porządku. Oczywiście było to widać, że to był zielony ekran, że te CGI naprawdę mocno kuleje, ale jak na taki budżet, no to muszę powiedzieć, że wyszło to całkiem w porządku. A praktyczne efekty specjalne, szczególnie w ostatniej scenie, wyszły naprawdę, naprawdę dobrze i mimo, że to było widać i że troszeczkę oczy bolały, no to jestem w stanie dać temu filmowi plus za efekty specjalne. Jeżeli chodzi o aktorstwo, no to powiem, że wyszło dosyć średnio, ale była dwójka aktorów, która na tle innych wypadała naprawdę świetnie. I tutaj mówię o Ryanie Guzmanie, czyli Maxie, czyli naszym księdzu, który dokonuje tych wszystkich egzorcyzmów. Nie mówię, że był jakiś fenomenalny, ale patrząc na innych aktorów w tym filmie, no to wypadł po prostu jako jeden z lepszych aktorów. I drugą osobą jest Alix Angelis, czy Alix Angelis, czy Alice Angelis, nie wiem jak się czyta jej imię, czyli Lane, czyli nasza opętana, czyli no po prostu demon. I bardzo się cieszę, że wypadło na głównych aktorów, ponieważ ten film od razu z automatu zdecydowanie lepiej się oglądało. Ale tak jak wspomniałem, nie oczekujcie jakichś oscarowych ról. Generalnie aktorsko było no średnio, powiedzmy sobie szczerze, ale ci aktorzy jakby na tle innych wypadali całkiem w porządku. Kilka słów o zakończeniu. Moim zdaniem było bardzo ciekawe i dało mocno do myślenia, ale oglądając tą scenę myślę sobie, cholera, co ja oglądam? Czy to naprawdę to, co się dzieje na ekranie, ja to naprawdę widzę i czy naprawdę to zrobili? I tak naprawdę to zrobili. Ale chwilę sobie o tym przemyślałem i powiem wam, że jest to całkiem w porządku zakończenie. Już nie mówię o tym, co się działo na ekranie, tylko mówię o tym, co reżyser chciał przez to powiedzieć. I myślę, że trafił w dziesiątkę, szczególnie teraz, tak no, w 2019, już prawie w 2020 roku, gdzie, no i teraz co by tu powiedzieć, żeby nie zdradzić zakończenia ani żadnych szczegółów. Ten film jest o streamowaniu, o tym, że żeby mieć jak najwięcej followersów, żeby mieć jak najwięcej oglądalności, żeby mieć jak najwięcej sprzedanych tych, no wiecie, ubranek, czy tam pierdół, wody święconej i takich tam. I to, co się działo w zakończeniu, było strzałem w dziesiątkę i było pokazaniem, jak bardzo elektronika i internet zawładną naszym światem. I może to jest po prostu czas po seansie, po obejrzeniu tego filmu, być może nie wybitnego filmu, ale jednak dobry film na takie <laughs> niedzielne popołudnie, akurat po kościele. Idealnie jest sobie wyłączyć komputer, wyłączyć tablet, telefon i pójść na spacer. I powiem tak, obejrzyjcie tą recenzję do końca, wyłączcie urządzenie, na którym oglądacie tą recenzję i wyjdźcie na dwór, chociaż na 5 minut. Dobra, ode mnie godzina oczyszczenia to była taka godzina oczyszczenia, dosłowna. I powiem tak, film ujdzie. Film jest średni, daję mu 5 na 10, ponieważ mimo tego, że bardzo dużo rzeczy tam kulało, to scenariusz był na tyle wciągający i na tyle świeży i na tyle mógłbym się utożsamić z tym, no bo w końcu też mnie oglądacie w internecie, też robię to, co tak naprawdę główni aktorzy, tylko no nie aż tak ekstremalne. To powiem, że przyjemnie mi się to nawet oglądało i te półtorej godziny zleciało szybko, co jest dobrym znakiem. Także jeżeli oglądaliście Godzinę Oczyszczenia, dajcie znać w komentarzach, co o tym wszystkim sądzicie. No i idziemy wszyscy na dwór. Trzymajcie się, na razie.